W dzisiejszym odcinku Shitty Rigs.
Tak, to jest trzeci materiał, który dziś nagrywamy i dlatego to wygląda tak wygląda, więc włączamy dźwięk Hansa Zimmera i jedziemy z OS 8.
Dzień dobry.
Albo dobry wieczór, chwilę będzie wiało z klimatyzacji, ale zaraz to uciszymy, jak się trochę schłodzi, bo siedzimy w samochodzie już dłuższą chwilę. Dobrze, OS 8. BMW zaprosiło nas na szkolenie, żeby wytłumaczyć nam, dlaczego to jest takie zajebiste i rzeczywiście widzę już, dlaczego to mogłoby być zajebiste, szczególnie jeśli codziennie jeździsz BMW, a nie tylko jesteś dziennikarzem, który raz na parę tygodni do tego samochodu wsiada i kompletnie mu to nie pasuje. Ania jest w to lepsza.
Okej. Ja jestem w to lepsza, bo może mam trochę więcej cierpliwości, a może trochę bardziej to do mnie przemawia. Generalnie przemawia do mnie to, że to wszystko, co jest tutaj, można sobie dopasowywać. O, w ten sposób. Ale to jest drobiazg, bo to jest coś, co jest w wielu innych.
Samochód. Wyłączyłem to, ale rzeczywiście dowiedzieliśmy się, że na przykład z tych aplikacji tu, jak znajdę sobie coś, co mnie interesuje, na przykład, kurczę, planowanie godziny pojazdu, to ja go tu mogę nawet i mogę go dodać do skrótów albo do gestów.
Tak.
Szczęśliwie gesty wyłączyłem.
Do skrótów. I właśnie, i teraz mamy tutaj...
No właśnie, trzeba szybciej to robić, bo...
Nie, nie, nie. Nie, nie, już dodały.
A, już się dodał?
Tak, oczywiście, że już się dodał. Chciałam Ci tylko pokazać, bo to się pociąga stąd. Chciałam Ci tylko pokazać, gdzie to jest. Tutaj masz właśnie, ładowanie jest niezależnie, ustawienia systemu i ustawienia jazdy, ale możesz też mieć właśnie samowyzwalacz, który ja tutaj ustawiłam.
Mhm. To jest to takie, co robi zdjęcia.
Tak, to robi zdjęcia
A, naokoło pojazdu.
naokoło pojazdu, co jest bardzo, bardzo istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa pojazdu.
Tak, tak. Masz tam apkę gdzieś swoją?
Mam mieć, ale mam wyłączony telefon.
Dobrze, to pokażemy przebitkę za chwilę z zewnątrz.
Pokażemy przebitkę za chwilę, jak to wygląda. Ja też tutaj dodałam komfort foteli, bo akurat lubię mieć to tutaj ustawione.
Mhm.
Jest tutaj też Twoje od wybranego momentu resetowanie.
Tak.
Coś, na co narzekałeś, że nie możesz tego znaleźć. No więc nie trzeba tego szukać.
Tak, bo właśnie, bo zobaczcie, jeżeli chcę się dostać do tego, co jest, do wartości tego tam spalania, tak, bo dziennikarze lubią takie rzeczy.
Spalania.
Ja wiem, że klient BMW ma w dupie, ile ten samochód pali, ale
Nie, dlaczego? Ale być może nie ma w dupie.
my jako dziennikarze lubimy wiedzieć, ile ten samochód pali, bo wy nas o to pytacie. To teraz tak, wchodzę w aplikację i teraz w aplikacjach szukam tego chyba w wyświetlaczach. W wyświetlaczach kiedyś było.
Nie. A, tu kiedyś było, ale mam wrażenie, że stąd zostało usunięte i teraz znajduje się w może statusie pojazdu? Też nie. Może w ustawieniach systemu? O, okres danych, tak.
Okres danych jazdy, tak.
O, i tu stąd, tak.
I to jest tu. Ale możesz też mieć to po pierwsze w tym takim menu, tym przesuwanym, bo tu masz, gdzie masz samochód?
Tak, tu zostało to dla mnie dodane i dziękuję.
Tu masz samochód i tutaj
Już nie muszę tego więcej szukać. Co więcej, zapisało mi się w chmurze, więc teraz jak wsiadam do dowolnego BMW, to będę to widział.
tak, ale też właśnie z tego pull-down menu, które jest identyczne jak w wielu smartfonach i możesz je sobie konfigurować. I to jest...
Wiesz co, to jest chyba dlatego, że ja jak nie muszę, to nie korzystam z tego pull-down menu w smartfonie. W sensie, ja wiem, że ja tam mam, wiesz, wyłączanie, tryb samolotowy, Wi-Fi i tego typu rzeczy, ale no właśnie ściągam go z góry.
No to jak robisz tryb samolotowy? No.
Ale po prostu staram się nie używać tego, jak nie muszę. W sensie, on jest tam tylko do kilku rzeczy.
Okej, jesteś dziwny, ale nic na to nie poradzimy. Idźmy dalej. Pokaż menu klimatyzacji, które też jest mega skomplikowane, ale też no, można do niego wejść przede wszystkim jednym kliknięciem, bo ono zawsze tutaj jest widoczne.
Tak. I rzeczywiście w zimie, czy w chłodniejsze dni, jak jeździliśmy chyba M340 Touring i tu miałem tam poustawiane te rzeczy, to rzeczywiście było przyjemne, że on sam mi włączał to ogrzewanie kierownicy i ogrzewanie foteli, w zależności od jakiejś tam zewnętrznej temperatury czy innych parametrów.
Mhm.
Oczywiście ja lubię to włączać sam.
Słuchaj, czy ty włączyłeś tę tylną kamerę?
Tak, oczywiście, że tak.
Dobrze.
Nie przerywaj mnie wątku, bo teraz już przestałem myśleć.
Lubisz?
Lubię, jak to się samo włącza, ale ja też lubię mieć mimo wszystko fizyczny przycisk, gdzie ja...
To znaczy tak, i najbardziej na świecie lubię właśnie kierownicę w BMW, nie tę, bo tu nie ma tego przycisku.
No właśnie, gdzie jest ogrzewanie kiery? Ej, no kurde. No właśnie.
No bo to taka kierownica.
No właśnie, bo to taka kierownica w pół do. W sensie nie jest jeszcze pozbawiona wszystkiego, tak jak kierownica na przykład w siódemce czy w iX-ie, ale już pozbawili ją części rzeczy, na przykład ogrzewania kierownicy, które...
W siódemce. Niestety obawiam się, że to nieuniknione i okej, nie chcę powiedzieć, że tak jest lepiej, ale tak jest i trudno.
I trudno.
Bardzo żałuję, że po polsku nie działa asystent głosowy, bo chętnie bym go wam pokazała, ale
Bo ponoć po angielsku działa dobrze. Ja nawet nie wiem, czy nie mamy go regionalnie wyłączonego, bo kiedyś próbowaliśmy w tym iX3 i się tak zawiesiło, że
tak, dlatego, że postanowiłam go nazwać Nabuchodonozor i najwyraźniej to imię mu się nie spodobało.
być może jest zbyt skomplikowane.
Okej, pokażmy, co tu jeszcze mamy. No więc okej, przede wszystkim jest To i ciekawe jest też coś, co zauważyłam dopiero dzisiaj, że to nie są ekrany, tylko to jest po prostu pasek, który sobie przesuwasz i przesuwasz go dowolnie.
Mhm. O!
Zwróć uwagę.
Rzeczywiście, ja myślałem, że to będą ekrany.
Nie, to nie są ekrany.
Okej, czyli mogę go w połowie na przykład zatrzymać i...
Tak, oczywiście. Możesz mieć dwie, trzy rzeczy na ekranie.
Wot, большая technika.
Oprócz tego oczywiście są standardowe rzeczy jak dźwięki. Naciśnij proszę dźwięki. Nutkę naciśnij.
Przepraszam, ale nie... A!
Okej. Tutaj można mieć...
Wiesz co, bo <laughs> kierownica mi ją zasłaniała.
Okej. Dobrze, no więc tutaj można mieć...
Albo radio, albo gdybyśmy byli podłączeni z telefonem, to wtedy Android Auto tam się pojawia jako medium.
Tak. Tutaj też może się pojawiać Android Auto, gdybyśmy mieli włączone telefony, no i jest telefon.
Tak.
Jest też firmowa nawigacja, której
No my ją...
wielokrotnie używałam, ale powiem tak, odkąd mam Android Auto,
To używamy Android Auto, no firmowa nawigacja się przydaje tylko... Okej, to jest hybryda typu plug-in. Wróć. To jest hybryda typu plug-in, więc pojawiają się na przykład informacje o ładowarkach i no tak, ale powiedzmy, że z tego można byłoby korzystać.
których w Polsce nie ma wielu.
Jeżeli ma się elektryka, to szczegóły.
I teraz wyświetl szczegóły.
Jeżeli ma się elektryka, to rzeczywiście jest to konieczne.
Nie, nie, jeżeli masz elektryka, no to zdecydowanie tego używasz, a nie Android Auto.
Tak. I to wtedy rzeczywiście działa. Zobaczymy, czy są na przykład informacje o tym, że o, dobrze, w godzinach otwarcia centrum handlowego. No, na przykład Nissan tego nie wiedział. Nissan uważał, że to 24H.
A no właśnie, bo Nissan niestety miał to gorzej rozwiązane, w dodatku w samochodzie elektrycznym.
Mhm. I dziękuję. Tak, i dziękuję, tu jest napisane po prostu 22 kW, a nie jakieś, kurcze... Zrobimy przebitkę, co było w Nissanie napisane na temat jakiejś ładowarki, bo ja nie rozumiałem tego, co tam było napisane, ale to było po inżynieryjnemu.
No właśnie, tutaj mam wrażenie, że bardzo dawno temu, chyba w pierwszej iteracji jeszcze jak się pojawił na początku iDrive, to on był taki bardzo inżynieryjny w BMW.
Mhm. A potem zatrudnili ludzi.
Natomiast teraz cały ten system, okej, jest bardzo rozbudowany, ale ja uważam, że jest mega przejrzysty.
Ja mniej, ale powiedzmy, że dzięki temu, co pokazał nam Hubert, którego miałem nie pozdrawiać nigdy, że jest najlepszym PR-owcem, więc nie robię tego, to powiedzmy, że jak mi wytłumaczył wreszcie, znaczy, bo on mi przez telefon opowiadał o jakichś rzeczach. Ja mówię, kurde, o czym on mi opowiada przez telefon? Przecież tu nie ma takich przycisków. No to jak mi je pokazał, to ja mówię, stary, ja w życiu nie widziałem, że coś takiego jest.
No więc właśnie,
Bo może inaczej, ja nigdy nie wiedziałem, po co są te guziki na dole w BMW, a ponoć pod nimi się programowało rzeczy. 20 lat o tym nie wiedziałem.
Ty wiedziałeś o tym? No właśnie. Nikt nam tego nigdy nie pokazał, bo jesteśmy chamy, swołocze, biedaki i nie jeździliśmy BMW nigdy.
Nie, ja też nie. I nigdy nie mieliśmy własnego BMW i nadal nie mamy własnego BMW.
A w Miniaku jest gorsza wersja.
W Miniaku jest to inaczej rozwiązane. Co więcej, to nie jest wersja docelowa, to nie jest tak, że już nigdy więcej nie będzie nic lepszego, bynajmniej.
To jest OS 8, który będzie miał aktualizację do OS 8,5.
I będzie tę aktualizację miał w kilku modelach. Ponieważ nie pamiętam tego tak z głowy, to
To powiemy tylko, że tak mniej więcej jest. Natomiast potem nowsze modele jakieś będą miały już OS 9 i ten nie będzie
mam wrażenie, że już i X1 będzie miał...
nie ten, którym my będziemy jeździli.
Nie, przepraszam, to nie ten.
Jakieś przyszłoroczne modele.
Okej.
Generalnie ten będzie aktualizowany do OS 8,5 i dalej nie
I dalej nie. Nie dlatego, że BMW jest pazerne, tylko dlatego, że to jest inna architektura hardware'u.
napędów i okej, ten OS 9 będzie przystosowany do sterowania jakimiś elementami napędu, którego te nie mają.
No więc właśnie, bo pamiętajmy, że to nie jest tylko system inforozrywki i to nie jest tylko do włączenia nawigacji i znalezienia ładowarki, tylko to steruje całością samochodu.
Tak, no na przykład tak. To na przykład steruje również tu akurat hybrydą typu plug-in i na przykład można też konfigurować te elementy napędu M, które są specyficzne dla, nie dość, że dla samochodów M, to jeszcze, który jest hybrydą typu plug-in.
Mhm. To jeszcze dla tego modelu, bo ten, który jest jedynym takim modelem w gamie
Tak, jedyna pierwsza zelektryfikowana MK na razie.
MK. I jedyna, która nie ma cywilnego odpowiednika.
Tak, jedyny też standalone, o Jezu, jedyny, właśnie ten.
No właśnie ten, pojedynczy.
Pojedynczy.
No, okej.
Nie pojedynczy. Dobra, nieważne. Napiszemy na ekranie, jak się nazywa standalone, bo wstaliśmy o 3:45.
Lingwistyka później. O 3:30, bo kotka zaczęła po nas biegać. Więc tak. Jeżeli macie jakieś pytania o ten system, to postaram się to zaadresować być może przy okazji 8,5, jeżeli będziemy tym jeździli.
I na pewno będziemy jeździli i X1.
X1.
Zobaczymy, co tam będzie i być może będziemy w stanie rozwinąć bardziej jeszcze nasze doświadczenia z...
Mhm. Dziewiątka też na pewno będzie, a poza tym...
Ale to chyba w przyszłym roku dopiero.
Oj, ale to myślę, że w przyszłym roku.
W każdym razie, jeżeli wy wiecie lepiej, bo na pewno wiecie lepiej, to piszcie, a jeśli nie wiecie lepiej, to pytajcie.
Nie, no właśnie ja mam pytanie, czy jeżeli jeździsz BMW takim w miarę aktualnym,
I powiedzmy, że masz tam OS 7 albo po prostu jakiś tam poprzedni iDrive.
albo nawet masz OS 8, to czego używasz? Czy włączasz swój CarPlay albo Android Auto?
Czy to jest dla ciebie logiczne, czy to po prostu tylko ja nie potrafię?
Piszcie!
A my jedziemy do domu na drugą kawę.
Pa!
Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek Jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.